Szanowni Państwo, dzień dobry. Kłaniam się Państwu. Wolność słowa. Walczyliśmy razem i w demokracji jest obowiązkowa. No tak, tylko wolność musi być z odpowiedzialnością za słowo. Oglądałem dzisiaj w nocy, dzisiejszej nocy, oglądałem trochę filmiki na YouTube. Szanowni Państwo, no to nie może być takiej wolności. Pracownik IPN-u nawołuje do zbrodni, zachęca, namawia. No to do czego to dojdzie? I dlatego postanowiłem ja, mimo mojej starości i zmęczenia, postanowiłem częściej wchodzić w taki sposób do waszych domów i prosić was, abyście nauczyli się wybierać, nauczyli się odrzucać ten fałsz, te kłamstwo. Ja widząc, ile tego tu jest na Facebooku, postanowiłem uporządkować tych ludzi, którzy właśnie tak bezczelnie kłamią. To jest mitomania. To jest chore. No nie można tak bezczelnie kłamać. Dlatego uporządkuję to parę nazwisk, chyba ich jest 4, takie okropne, i spiszę po kolei wszystkie ich kłamstwa i wszystkie ich tematy pokazane kłamliwie, wymyślone. Oni wymyślają. Wymyślają absurdy. I to ani się śmiać, ani płakać. I ja kiedy zrobię listę, wszystkie wypiszę, to postaram się występować odpowiadając niejako na te ich punkty okropnie sfałszowane i skłamane. I jeszcze kiedy ja jestem aktywniejszy, to i oni są aktywniejsi. To i oni na Facebooku i wszędzie gdzie indziej wypuszczają te swoje kłamstwa i pomówienia. I czym ja więcej, to i oni więcej. Ale teraz ja ich załatwię. Teraz ja wypiszę wszystkie i zrobię film, jak oni zrobili filmiki kłamstw, to ja te filmiki wszystkie na dowodach, na świadkach będę udowadniał.
Z kim mamy do czynienia. I to robię już i postaram się jak najszybciej w uporządkowany sposób występować. Bo to, co ja słyszę o sobie, a jak się przyznają, kiedy oni ze mną rozmawiali, kiedy mnie pomagali, to wszystko kłamstwo. Oni wymyślają te wszystkie rzeczy. I to w taki ohydny sposób, że tego się po prostu nie da, kto zna, to się nie da oglądać. I dlatego to jeden wielki śmieć tutaj. Czy wszystko, nie wiem. Ja oglądam to, co mnie dotyczy. I to i polityczne jakieś kawałki. A więc no, nie wszystko oglądam. Oglądam tylko w języku polskim, bo ja widzę, że oni się opisują popisują się w innych językach. Dlatego proszę was, podsyłajcie mi rzeczy, które wam się nie podobają w moim życiorysie, a które słyszeliście od tych tępych ludzi. Udowodniłem już chyba to oglądaliście. Udowodniłem, że teczkę Kiszczaka od początku do końca zrobiono w IPN-ie. I prędzej czy później ci ludzie za to odpowiedzą. Dowody są, dałem wam kartki i dowody. No mają pecha, bo oni są niedokładni. To są, mało tu nie pracowało, to tylko udaje zawsze, że pracuje. I dlatego jak coś zrobią, to tam zawsze można doszukać elementów, które udowadniają, jak oni to robili. I udowodniłem na tych papierach, na stronie chyba 6, w tych obu dokumentach. Teczka pracy i teczka jeszcze jakaś tam się nazywa. No i udowodniłem na 6 stronach, wszędzie popełnili straszliwe błędy. Każdy ślepy zauważy, jak to jest wykonane. A jeszcze dodatkowo błąd zrobili, że nie ma tam wpisów ludzi, którzy tam się sami wpisali. Ja ich odszukałem, kilku odszukałem. Jeden na piśmie mi wysłał, ja wam pokazałem, a kto nie widział, to niech wejdzie na mojego Facebooka i tam są te pisma. I kiedy mówi, że ja tam byłem wpisany, ja się sam wpisywałem i kilka razy, a mnie nie ma, więc od początku do końca teczki Kiszczaka są zrobione. Jeśli miał Kiszczak czy Kiszczakowa jakieś dokumenty, to pani Kiszczakowa. To dlatego nie było ich w IPN-ie, bo były sfałszowane i generał nie chciał, by fałszerstwo wyszło. To po pierwsze. Po drugie, generał miał te pisma tylko po to, żeby walczyć ze mną, żeby ludzi powiadamiać, jaki jestem niedobry, a nie chciał mnie na agenta. To on miał lepszych i wykształconych, i przygotowanych, i chętnych do działania. A ja bym nigdy nie był chętny, nigdy bym nie działał dla tamtego systemu. A więc to, co sprzedaliście na zachód, to, co gdzieś tam wypuszczacie, to są podróby, które nie wchodziły dlatego do MSW.
I jeszcze jeden dowód. No, kiedy przez 2 miesiące mnie trzymano i nie dałem się złamać generałowi też, to wtedy mnie zdradziliście do pani Walentynowicz. Kto zdradza takiego agenta, który siedzi w areszcie? A 2 miesiące mnie trzymaliście bezprawnie. Bez tego. Zobaczcie papiery mojego internowania. Od kiedy daliście mi papiery internowania? Więc mogę teraz podać was do sądu i to wy prywatnie musicie mi za to zapłacić, nie państwo. Bo to nie państwo mnie trzymało. Państwo to miało legalne i papiery, i trzymanie. A wy mnie trzymaliście nielegalnie. To nie zrobię tego, bo co z podatnika polskiego? Że ja nie mam, ale też i Polska nie ma. W związku z tym nie będę domagał się. Nie chcę. Tylko że powinniście mieć trochę kultury, pani Kiszczakowa, bo nawet mąż, który ze mną walczył, który chciał mnie zamordować, któremu nie pozwoliłem być premierem, to przecież ja, nie kto inny. To nawet on, widząc przed sobą śmierć, powiedział prawdę, że od Wałęsy nie było żadnych papierów. Nie było nic. Oczywiście nie mógł z pewnych względów nie mógł powiedzieć, nie wsypać swoich kolegów, że kazał im podrabiać. Tego nie mógł powiedzieć, ale powiedział wystarczająco dużo, że w walce były używane różne podstępy. Więc zachował się dzielnie, a pani ze złości, że pani nie była do końca premierową i jak nie była ministrową, to pani teraz się zemści za męża. On by pani na to nie pozwolił, bo miał więcej honoru niż pani, proszę pani. Ale jak przyjdzie wolna Polska, to pani odpowie za to, nie daruje pani tego, a jednocześnie zapytam się, dlaczego pani jedyna ma całą pełną emeryturę. Za co pani to dostała? Innym wszystkim zabrano, a pani nie zabrano. A nie wie pani dlaczego? Bo pani poparła PiS i ich koncepcję. Pani zgodziła się na podłożenie tych papierów. Ja to pani udowodnię, już mam świadków, spokojnie, przyjdzie czas na udowodnienie i wtedy pogadamy. Więc proszę panią, jeszcze jest czas, żeby pani się wycofała. Za parę godzin oni przestaną rządzić. Za parę godzin będzie tu sprawiedliwość i wtedy sięgniemy po panią. Jest czas, aby pani z tego zeszła. I tego pani życzę w imię honoru nawet generała. Dziękuję.